Witam wszystkich. Mamy dzisiaj dziesiąty marzec dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pasieka Osięciny. Yy, zajrzymy ponownie do ulika w domu. Temperatura jaka tu teraz jest? Jest tu widać? Jest widać. O, no to tak jest w tej chwili. Dobrze, dwadzieścia cztery i jedna dziesiąta stopnia. Wezmę wodę. Tu mamy wodę. E, o, teraz syrop zabiorę. U nas jest na dworze dzisiaj pięć stopni. No, idź. Ale słonecznie, fajnie w miarę, przy, tak przyzwoicie. Także pszczółki no troszkę pracują, nie za bardzo, ale o, światło jeszcze tu dołożymy. Ale troszeczkę funkcjonują. Chodzą po wodę, po tę podgrzewaną wodę. Także coś się dzieje. Ale zobaczymy teraz tu. Będzie cieplej, to będziemy na pasiece oglądać, ale jeszcze jest zimno, jeszcze tego ulika nie wystawimy na zewnątrz. A to w takim razie patrzymy tutaj, co się dzieje. Widać pyłek biorą, noszą. O, widać jak się... O, teraz lepiej widać. Dobra, zobaczymy, co tutaj w tym uliku mamy. Dobrze. Cofniemy to troszeczkę. O, teraz tą rameczkę, żebyśmy mogli tu coś zobaczyć. Zaś muszę jakoś ten rękaw. O, dobra. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Mało syropu tu jest. A tu są jajeczka chyba, tak? Dobrze widzę? Tak, są jajeczka. Pierzga jest. Przeniosły się na tą rameczkę. Też pyłek wokoło tu jest, pierzga wokoło. Tu pyłek zaczynają składać i przerabiać go. A tu są jajeczka. Widać? Widać chyba. No mateczka gdzie jest? Ostatnio nam gdzieś się zapodziała. Mało syropu tu jest trochę, no ale jakoś sobie radzą, że rozwijają się. Zobaczymy następną.
O, tu jest mateczka. Jest, odnalazła się. Jest czerw. Widać ją tu dobrze? Widać ją dobrze. Widać ją dobrze. Jest czerw zasklepiony. Jest odsklepiony. Znaczy młody, otwarty. Zobaczymy na drugiej stronie. No, tu też jest. Fajnie. No, tu jest młodego czerwiu dużo. Się wygryza pszczoła, jajeczka. I, i, i młody, otwarty czerw. Zobaczymy na ostatniej rameczce. Co my tu mamy? Tutaj pierzgi naskładały tutaj. Ale nie za dużo, trochę. Chyba z drugiej strony jest pierzga. Bo tak przebija się kolor. No tak, tu jest pierzga. Tu jest pierzgi dużo. Naskładały. No i fajnie. Jest rozwój rodzinki. Dobra, to teraz wezmę, przybliżę może to troszeczkę, tak jak zawsze. Uda nam się jedną ręką. O, przybliżyło się fajnie. Troszeczkę to ustawię jakoś inaczej, żeby było widać. No, ta strona to jest mało co tu widać, ale tu pokażę bliżej. Troszkę muszę zmienić pozycję tego. O, tak będzie widać chyba lepiej. No, tu mamy pierzgę, pyłek. Pierzgi narobiły też sporo. No i fajnie, zaraz włożymy to z powrotem. Tą rameczkę. O, o, o. Zobaczymy tu. O. Co tu mamy? Teraz bliżej widać. Jajeczka. Młody, otwarty czerw. Mieli się. O, tu wokoło też. Akurat pszczoły tu chodzą. Przykrywają troszeczkę, ale jest widać. Zobaczymy z drugiej strony. O, tam, ale to nie widać teraz. Pyłek zbiera sobie pszczółka, a tu Tu też sobie chodzą. Tu jest dużo czerwiu młodego. No, widać, dużo młodego czerwiu jest. Tu matka gdzieś przeszła nam. Tu jej chyba nie ma też. Na tej ramce. Niewygodnie, żeby nie opuścić. Dobrze. Złożymy. No, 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 no. A się klei coś tutaj. Dobra, weźmiemy tą rameczkę. Tu jest czerwiu dużo, pierzgi dużo. I tu są jajeczka. Nie wiem, czy to widać? Tu jest dużo jajeczek. I teraz postaram się tak może odwrócić. Gdzieś weszła mateczka nam na ściankę znowu ula najwidoczniej. Znów się nam zapodziała. Ale była, jest, czerwi. Wszystko jest dobrze. Także będziemy, dopóki pogoda nie ustabilizuje się, żeby można było ulik wystawić na zewnątrz, to jeszcze będziemy pokazywać, co tu się dzieje. Także widać, rodzinka się jak gdyby powolutku przechodzi na drugą rameczkę z czerwiem. Także jest szansa, że to będzie... Dobra, mamy wszystko tu złożone. Jest szansa, że rozwinie się bardziej. Dobra. O, dobrze, musimy to jakoś... Coś tu, kurczę. Dobrze leży, dobrze wszystko leży. O, dobrze. No i fajnie. A dobrze. Przysunę może. Tak, wrócimy do tej pozycji, co było wcześniej. O, tak to widać teraz troszeczkę. Pszczółka jak pyłek zbiera. Dobra. Trzeba będzie może uszykować syropu. Nie mam uszykowane syropu więcej, ale jeszcze troszkę tu jest. Im dać.
Dobra, no o, no i fajnie. Mają. Niech sobie pobierają to. Jeszcze wodę. Damy im też. Damy im wodę. Także pszczółki już pracują. O. No proszę, jak fajnie. Co tam jeszcze by powiedzieć? Nie wiem, czy tam jakieś komentarze były, czy nie. W każdym bądź razie, no, ktoś tam pisał, żeby zrobić, pokazać, co jest u tych pszczółek, no to pokazaliśmy, że no, rozwija się, przeniosły się na następną rameczkę z czerwieniem już, także wszystko idzie w dobrym kierunku, a żebyśmy na pasiekę mogli wystawić, no żeby pogoda przyszła, to wystawimy to już na zewnątrz. Ale no musi być pogoda chociaż taka, żeby pyłek był naturalny. To wtedy wystawimy. Jak będzie pyłek naturalny już, to wtedy będzie, to wystawimy na zewnątrz, zobaczymy, jak będzie się to rozwijało na zewnątrz wtedy. Dobra, na razie tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia.